Hej, cześć, siemanko. Dzisiaj tematem filmiku będzie wyłączenie dźwięku podczas cofania. Już wam pokazuję, o co chodzi. Że to jest Prius trzeciej generacji i w momencie, kiedy wbijamy bieg wsteczny, to mamy taki dźwięk i on nie przestaje. Nie przestaje, <laughs> no nie przestaje to pikać. To nie są czujniki parkowania, tylko to jest chyba jakieś takie ostrzeżenie no po prostu o tym, że jesteśmy na biegu wstecznym i nie wiem, no mamy zachować szczególną ostrożność, czy... Zastanawiam się, bo możliwe, że to jest e, dlatego, żeby jeżeli jedziemy w trybie tylko elektrycznym na samej baterii, to żeby ludzie, którzy gdzieś tam przechodzą wokół nas, słyszeli ten dźwięk i no nie wiem, też zauwali, zachowali szczególną ostrożność, żeby nie, w, nie weszli w samochód. No nie wiem, nie wiem, no takie jest moja, <laughs> taki jest mój pomysł. Także tak, żeby to wyłączyć, no niestety w tym modelu będziemy potrzebować taki skaner O B D. To koszt kilkunastu złotych na Allegro. I będziemy też potrzebować telefonu z Androidem lub, lub iPhone'a. Aplikacja nazywa się doktor Prius, ukośnik doktor Hybrid. Także tę aplikację pobieramy z Google Play. Następnie yy, podpinamy sobie nasz... O, przepraszam. Oh, hell no! Wyłowiłem telefon. Teraz podpinamy sobie nasz skaner. Złącze mamy tutaj pod, pod kierownicą. O, mam nadzieję, że je, że je widać. A mamy tutaj w całej okazałości. No dobrze, także odpalamy aplikację, znajdujemy nasze urządzenie. W moim przypadku jest to C B T. To powinno pięknie włączyć. Tu mamy stan napięcia baterii, zgaduję, ale opcja, która nas interesuje, będzie w tym miejscu. Wchodzimy tutaj, o, przepraszam, jakiś mam problem z tym. Cechy szczególne. Mamy tutaj y, opcję wyłącz sygnał dźwiękowy cofania. Także klikamy, cyk. Coś potem już wracamy do menu głównego. No dobrze, zobaczmy, czy to coś dało. Odpalamy. No i pięknie. Zapiszczało tylko raz. Teraz jesteśmy na biegu wstecznym. Cofniemy troszkę. Auto cofa bez problemu. Sprawdźmy ponownie. No, elegancko. Także robota skończona.
No i to także to będzie było, to by było na tyle w tym filmiku. Jeżeli Ci się spodobał, to zapraszam do, do subskrybowania, udostępniania. Może komuś ta informacja, którą tutaj zobaczył, się przyda. I tymczasem do następnego filmiku. Na razie, hej.